Siemanko widzowie, z tej strony Karol, witam was na moim kanale, a w zasadzie siemanko widzowie, z tej strony Karol, witam was na kanale Karnowice W K i dzisiaj sobie gramy w Fall Guysy, czyli dawniej popularną grę, no i zastąpiło tą grę Stumble Guys, czyli podróba tej gry. Ja tak wyglądam. Jestem taki zielono-fioletowy, taki jakby las. U! Dobra, czekajcie, muszę sobie dźwięk przyciszyć. Bo dźwięk... Szybko, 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 efekty, tyle. Bo nie będziecie mnie słyszeć, wróć. Yy, znów. Aaaa! Ups. Szybko. Nie, no ja to przegram. Chociaż może jak dużo ludzi coś źle zrobi. Ło! Brawo ja, słuchajcie. Dobra, jest jednak za... Uuu, lala. Jak ja szybko biegam. Czemu ja tu nie poszłam? U, Uuu, lala. Słuchajcie, piszcie w komentarzach, jakie gry chcecie. Naprawdę musicie pisać. Ja nie mogę. Prawie, słuchajcie, prawie. Prawie. Na serio, prawie. To co, wychodzimy, no bo już nie mamy... Uuu! Oni w to będą grać. E, ja bym chciał bardzo w to grać. Bo to jest bardzo fajny tryb. O, mają szczęście. Ale my wychodzimy. I słuchajcie, zaraz wracam. Dobra, słuchajcie, już jestem. Spadamy teraz. <laughs> Nie wiem, czemu w ogóle to jest animacja, słuchajcie, spadania. Jeż... To jest bardzo dziwne. W ogóle tak wyglądam. To jest taki jakby, słuchajcie, las. Muszę to zmienić, bo tak... No niby to się mi podoba, ale te kolory jakoś tam różowe, tak nie za bardzo to podpasowywuję.
Nosorożec w tarciu. Unikaj szarżujących nosorożców, nosorożców i uczymy się na arenie. U. Okej, ja tą mapę kiedyś widziałem. Ja tą mapę kiedyś widziałem. Czy ona jest strona? Ośkulcia. Ośkulcie. Oj! Łocie ciacie. Co tu się wyprawia? Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ups. Ej! Ej, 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 ej. O kurczę. Nie. A, idźcie, przegrałem. Nie, to jest... W zasadzie to jest <laughs> bezsensowne. A, i w ogóle piszcie w komentarzach, liczcie. I napiszcie w komentarzach, ile razy w tym filmie przegrałem. Zrobimy taki mały konkursik. Co? Napiszcie w komentarzach, ile razy przegrałem. Dobra. Ja nienawidzę tego. Ja nienawidzę tego. Ja ogólnie w zasadzie nienawidzę tego. No, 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 no. Nie, nie, <laughs> nie. Ja w to zawsze przegrywam. Dobra, lecimy, lecimy. Dobra, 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 dobra. No gdzie mnie spychasz? Nie, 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 ja nie mogę! Nie, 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 nie! Ups, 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 ja nie mogę! Nie, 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 nie. O kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę. Dobra, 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 dobra. To było bardzo straszne. Malutkie przegięcie. Malutkie przegięcie. To było. Dobra, to było na serio malutkie przegięcie. Jakby wy może tego nie widzicie, ale ja to jakby ja to czuję, że to jest bardzo trudne. Dobra.
I przeszłem. Zobaczymy, ta, jak sobie inni radzą. <laughs> Jak odleciał! A, dobra, to jest nowicjusz, dobra. To się z niego nie śmieję. Bo nowie co się nie śmiejemy. Uuu, dwadzieścia jeden osób. Ja w ogóle, słuchajcie, zauważyłem, że w tej grze nierównomiernie osoby jakby wygrywają. Jakoś tak dziwnie. Uuu. Pędź szybciej niż w-, wzbierająca mać, pokonuj przeszkody, aby dotrzeć do mety. Ej, to będzie trudne. To, słuchajcie, będzie trudne. I piszcie w komentarzach, czy mi kibicujecie, abym dzisiaj w ogóle dotarł do finału. Proszę, kibicujcie mi, no. A, a propos, że ktoś jeszcze tu ze mną, propos pierwszego filmu, witajcie, bo ja tam mówiłem, że ktoś jeszcze będzie. Tak, będzie, tylko na razie uzgadniamy na jakim, kiedy by to było, bo jakby jeszcze ta osoba tak nie za bardzo ma czas, więc dlatego. To tak dla informacji dla was. Bo wiecie, jakby ja chcę być zawsze z wami szczery. Ja jestem z wami szczery. Hmm, no niestety. Ja jakby chcę z wami być zawsze szczery, ja wtedy nie okłamywałem, bo ktoś będzie tylko teraz. Na razie nie ma czasu. Patrzcie, ile mamy tych punktów. Nawet, nawet. Zobaczmy. Uuu, tu jest jakiś karnecik. Ej, to jest gratis. W sensie zmienię sobie skinka. Stroje. Uuu, może taki. Hmm. Albo taka platyna, tak jakby platyna. To jest taki kolor platyny, nie wiem, nie znam się. Napiszcie mi jaki.
Ups. Ostatnio mam coraz więcej, słuchajcie, wpadek. Pokazuję wam coraz więcej rzeczy, których nie powinniście widzieć. Oczywiście to będzie zabiurowane. Więc co, lecimy sobie, spadamy. Jak się w ogóle dopasowałem do tła, <laughs> słuchajcie. Myślicie, że jaka będzie konkurencja? No bo gramy w klasyczne gry solo. U, trzydzieści dwa gracze, to tak jak w Stumble. Nie pytam, jak to coś wygląda. Pokonuj przeszkody i wykonaj dwa, dw-, dwa okrążenia to, czy dwie okrążenia. Nie umiem czytać. Dobra, lecimy z tym, z tą mapą. Jezu, aj, myślałem, że jestem pierwszy. Ja zawsze mam, słuchajcie, najgorszą pozycję. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ups. Ups, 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 ups. No i już jestem ostatni, chociaż. Dobra, już jedno, słuchajcie, okrążenie skończyłem. Bo nie jako ostatni. S- Super. Ła! Szybko, szybko, szybko. Musimy to zrobić. Jest! Dobra, zrobiliśmy to. Zrobiliśmy to. Pierwszy raz chyba przyszłem do drugiej rundy. O, jestem w pięćdziesięciu najlepszych graczach. W tej rundzie. dwadzieścia trzy. No mówiłem, że coś tak nierównomiernie to jest. Ale bo tu są, słuchajcie, chyba cztery rundy.
Proszę, aby moja ulubiona mapa, proszę, proszę, pro-, proszę, była już. W-, widzieliście ją na pewno już, bo ją nawet teraz widziałem. Proszę, proszę, proszę. Co to się tak długo, słuchajcie, losuje? A nie, nie było jeszcze. O, było. Były nawet dwie moje ulubione. Uuu, uuu, nie! Ej! Ej! Niektórzy zaczynają grę z kitą, a inni nie. Dobra! Ej, ja myślałem, że to są wyścigi, ale dobra, ja lubię gonitwa za kitą. Kita, kita. Kita, kita, kita. Kita, kita, kita. Kita, kita, kita. Kita, kita. Mam kitę! Mam kitę, mam kitę! Nie, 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 nie. Uciekaj. Gdzie mi, gdzie mi, gdzie mi tu? Ej, chodź tu. Chodź tu, oddaj mi kitę! Daj mi kitę, daj mi kitę, daj mi kitę. Nie. Mam nadzieję, słuchajcie, że przetrwam. Gościu? O nie, przegrałem. Kurczę, no. Ale miałem. Bo ja patrzyłem na napisy. Kurczę, no szkoda. Słuchajcie, zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, już jestem. No i co, jeszcze sobie zagramy, słuchajcie, w rundę długą albo dwie rundy szybsze. No i kończymy ten odcinek. Ups, coś mnie wyrzuciło. Zobaczymy, co teraz będzie za mapa. Ups, przepraszam.
Lecimy w ogóle. Jak my śmiesznie spadamy, zauważyliście to? Że my tak śmiesznie bardzo spadamy. Spadamy, spadamy. Tarararara, tara, ta, tararara, tarara, tarara, tararara, taram, para, para, para. Dobra, lecimy sobie. Znowu jestem na boku. Ups, ups, ups. Dobra, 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 dobra. Jest, jest, jest. Jest. Dobra, słuchajcie. Ups. No i wszystko. Dobra, jest. Ups. No i jak zawsze z moim szczęściem. Brawo ja. Lecimy, słuchajcie, musimy... Patrzcie. Brawa dla mnie! Przechodzę. Gdzie jestem? Tutaj się podświetla moje, tak widać, Karol Krrlka. Nie pytajcie, czemu jakby mam nick Karol Krrlka, wzięło to się w zasadzie z Robloxa. Wymyśliłem sobie taki nick Krrlka powiązanie z moim imieniem, czyli Karol. Nie wiem, jak to wyszło. Następne. Ciekawe, co będzie następnie. A nie, następnie, dobra, to piszę. O, o, u, ej, to akurat fajne. To akurat fajne. Tylko ciężko się szuka te żółte takie. Bo tu trzeba na żółte wskakiwać. Tylko ciężko się na nie tak wchodzi. To mnie jest! Jest! Tu! Tu jest! Tu jest! Gdzie jestem? Gdzie jestem? Patrzcie, gdzie jestem? Gdzie?
Spadaj. Jest! Jest! Ja to nacisłem, ja to nacisłem, ja to nacisłem. Jest. Jest. Dobra, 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 dobra. Prawie, prawie. Człowieku, naciśnij, to jest! Gdzie? Cyk. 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 Kurczę, prawie, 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 prawie. Tu. Prawie. O! To sobie jeszcze poczekam. Jest! Dobra, chyba jako pierwszy nawet przeszłem. Ej, jako trzeci, dobra. To najszybciej. Ha! Dobrze, że tam, słuchajcie, zostałem. <laughs> Patrzcie na niego! Jak spadł! O, no i stracił. A i on ma cheaty. Coś tak bardzo dziwnie wysoko lata. Dobra, zmieniamy sobie. Uuu, no dawaj, gościu! Ej, to jest ta chmurka. No, tam była ta chmurka. Człowieku, tam masz! No leć! No leć! No tam masz, człowieku, tam masz! No dawaj, leć, leć, leć. No i nie zdążył. Bo jestem w dwudziestu najlepszych. Ej, to słuchajcie, teraz będzie chyba finał. Będzie teraz chyba finał. Będzie teraz chyba finał. Mam nadzieję, że będzie na odpadanie, bo ja w wyścigi nie jestem najlepszy. Uuu. Uuu, nie. Nie, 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 nie. To jest ogólnie najgorsze, co można tu być. Co można tu jakby mieć. Uwierzcie mi, to jest najgorszy tryb. Ja w to grałem. Te pingwiny tak dziwnie latają, słuchajcie. Tak dziwnie latają. Pingwin. Pingwuś, pingwuś, pinga, pingwuś, pingwuś. Gdzie są pingwusie? Pingwuś, chodź no, pingwin. Pingwinek. Pingwinek. Dobra, ja za tym, ja za nim idę. Ja idę dosłownie za nim. Dobra, bo jak on będzie trzymać? Jest! Kurczę, prawie, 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 prawie. Spadaj! I ładnie się dopełnimy Tutaj. Chodź tu. Chodź tu. Kurczę, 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 kurczę. Ja, ja go chcę, ja go chcę, ja go chcę, ja go chcę. Ja ciebie chcę, ja ciebie chcę. Pingwinuś, pingwinuś, chodź no. Gdzie, gdzie jest? O nie. Jest, jest, jest. No złapałem go! Ej, dobra. To jest jakby, wiecie co wam powiem, to jest to jest po prostu niesprawiedliwe. To jest niesprawiedliwe. Dobra, to słuchajcie, zaraz się... No to co? To już koniec tego filmu. Zapraszam was na inne filmy na kanale Karnowice Podłoga W K. No i co? Nara. Intro.